Cześć, tu kapitan Sławomir Walesiak. W dniu dzisiejszym zajmiemy się rozwiązaniem zadania w Packet Tracerze, konfiguracja ustawień początkowych przełącznika. Zaczynajmy. Przechodzimy do realizacji zadania konfiguracja ustawień początkowych przełącznika. Proszę oczywiście zapoznać się z celami i wprowadzeniem. Następnie klikamy na przełącznik i przechodzimy w tryb uprzywilejowany. Udało mi się przejść do trybu uprzywilejowanego. Następnie przechodzimy do kolejnego kroku. Zobaczymy, co jest skonfigurowane na tym przełączniku. Pytania są następujące. Ile interfejsów fast ethernetowych ma ten przełącznik? Widzimy, że przełącznik ma interfejsów fast ethernetowych od jednego do dwudziestu czterech do F zero dwadzieścia cztery, czyli łącznie ma dwadzieścia cztery. Kolejna sprawa, ile interfejsów gigabit ethernetowych ma ten przełącznik? Dwa. Dwa interfejsy gigabit ethernetowe. Kolejne pytanie. Jaki jest zakres yy, wartości linii W T Y? Przypominam, linie W T Y służą do y, konfiguracji telnetu i S S H. Zakres linii, jak widać, jest od zera do piętnastu, czyli razem szesnaście linii W T Y. Kolejne pytanie <clears throat> dotyczy wyświetlenia zawartości pamięci N V RAM. Przypominam, w pamięci N V RAM znajduje się konfiguracja startowa. Sprawdźmy. Show startup config. Wyświetla nam się komunikat, że konfiguracja startowa jest nieobecna. Nic nie ma wgrane. Dlaczego? No ponieważ konfiguracja jeszcze nie została zapisana.
Czas przejść do kroku pierwszego, czyli nazwać urządzenie. Wchodzę w tryb uprzywilejowany, wpisuję polecenie hostname i nadaję nazwę urządzenia S jeden. Udało mi się skonfigurować nazwę urządzenia, co widzimy, od razu switch nam się przedstawił jako S jeden. Przechodzimy do kolejnego kroku. Następnie trzeba będzie zabezpieczyć y, linię konsolową. Robimy to. Wchodzimy w tryb konfiguracji linii konsolowej o numerze zero. Line console o numerze zero. Zazwyczaj linii konsolowych jest jedna, która ma numer zero. Nadajemy hasło, które będzie wymagane przy zalogowaniu przez tę linię. Hasło ma brzmieć let me in i podajemy komendę login. Login. Dobrze. Obok jest ważne pytanie, dlaczego jest wymagane polecenie login? Polecenie login powoduje wymuszenie y, hasła. Do tej pory samo y, podanie password let me in spowoduje, że to hasło jest ustawione, natomiast samo urządzenie nie zapyta nas o to hasło. Dopiero komenda login spowoduje, że urządzenie zapyta nas o to hasło. Kolejnym krokiem będzie sprawdzenie, czy to, co zweryfikowaliśmy, yy, działa. Jak to zrobić? No, wystarczy wyjść jeszcze raz, exit wpisujemy. Teraz uwaga, ten ekran świadczy o tym, że jesteśmy zalogowani do urządzenia przez linię konsolową o numerze zero. Czyli to jest tak, jakbyśmy nawiązali nowe połączenie konsolowe. I teraz zgodnie z przypuszczeniami powinno nas poprosić o hasło. Hasło jest let me in, let me in. Uwaga, nie widać, gdy wpisujemy hasło. Dobrze. I wchodzimy w tryb uprzywilejowany dalej. Dobrze, przejdźmy do dalszej części ćwiczenia. Następnie yy, następny krok to jest zabezpieczenie trybu uprzywilejowanego hasłem. Zróbmy to. Wchodzimy w tryb konfiguracji globalnej. O, uwaga, pomyliłem się w komendzie, nie dopisałem całej komendy. O czym świadczy ten komunikat? Ambiguous command. Muszę jeszcze raz wpisać komendę. Conf t. Dobrze, wszedłem w tryb uprzywilejowany. I teraz ustawiam hasło. Uwaga, na razie hasło nieszyfrowane na tryb uprzywilejowany. Enable password C jeden dolar C zero.
Kolejnym krokiem będzie sprawdzenie, czy te wszystkie hasła, które ustawiliśmy, działają. Wchodzimy w tryb uprzywi-, wychodzimy. Wchodzimy, jeszcze raz wychodzimy. Uwaga, jesteśmy teraz w momencie, jakbyśmy rozpoczynali nową sesję konsolową z urządzeniem. Pierwsze hasło, jakie musimy wpisać, skoro logujemy się przez konsolę, to jest hasło dostępu przez konsolę. Było let me in. Dobrze, jestem w trybie użytkownika. Teraz przejdę do trybu uprzywilejowanego. Teraz muszę wpisać hasło na tryb uprzywilejowany, które było C jeden S dolar C zero. Wpiszmy je C jeden dolar C zero. Udało się, jestem w trybie uprzywilejowanym. Sprawdźmy, jak wyglądają te nasze hasła w y, bieżącej konfiguracji. Show run. Proszę zwrócić uwagę, że hasło na tryb uprzywilejowany jest napisane tekstem jawnym oraz że hasło do linii konsolowej też jest wpisane tekstem jawnym. Password let me in. Kolejnym krokiem będzie konfiguracja zaszyfrowanego hasła do trybu uprzywilejowanego. Wchodzimy w tryb konfiguracji. Wpisujemy enable, tylko teraz uwaga, secret. Secret i ustawiamy nowe hasło. W tym wypadku hasło będzie it's a secret. It's a secret. Dobrze. Zazwyczaj jest tak, że gdy konsola nie wyskakuje nam żaden komunikat na konsoli, to znaczy, że komenda została przyjęta i działa poprawnie. Sprawdźmy teraz, jak to wygląda w bieżącej e, konfiguracji. Tym samym przeszliśmy do kroku siódmego, gdzie jest właśnie sprawdzenie, jak to wszystko e, wygląda. Wpisujemy polecenie show run, tylko uwaga, jestem w trybie konfiguracji. Żeby z tego trybu wpisać show run, muszę zacząć od do. Do show run. Dobrze, wpisałem polecenie do show run, dlatego że jestem w trybie konfiguracji, a nie uprzywilejowanym. Dalej. Na tryb uprzywilejowany jest ustawione hasło napisane tekstem jawnym i hasło zaszyfrowane algorytmem typu piątego, to jest M D pięć. Skrót z hasła jest następujący. To jest ciąg znaków. A jak pamiętamy, naszym hasłem było It's a secret. It's a secret. Tylko, jak już widać w konfiguracji, jest przechowywane w formie skrótu. W formie skrótu, czyli takiej zaszyfrowanej formie. Jak widać, hasło dla linii konsolowej dalej jest opisane tekstem jawnym. Dobrze byłoby je zaszyfrować. Dlatego przechodzimy do kolejnego kroku, to jest szyfrowania haseł tekstem jawnym. Tylko służy polecenie service password encryption. Sprawdźmy, czy nam się udało. Do show run. I jak widać, hasło na linię konsolową zostało zaszyfrowane algorytmem typu siódmego. Jest to prosty algorytm szyfrujący i to jest skrót z naszego hasła. Ciekawe jest następujące pytanie, czy dalej jak będziemy wpisywać nowe hasła, to będą one zaszyfrowane, czy nie? Odpowiedź jest następująca. Nowe hasła będą już zaszyfrowane. Przechodzimy do kolejnej części. To jest ustawienie baneru powitalnego. Jak to zrobić? Jesteśmy w trybie konfiguracji. Wpisujemy banner M O T D i teraz uwaga, zaczynamy znakiem specjalnym. Tu nam podpowiada, że zacznij literą C, a C to znak jakiś specjalny. Naszym znakiem specjalnym będzie na przykład procent. Teraz zaczynamy wypisywanie baneru. Dobrze jest zrobić jakiś ładny, graficzny baner. Na przykład rząd gwiazdek, jeden rząd gwiazdek, Enter. Wpisujemy nam to polecenie, to co chcę, żebyśmy wpisali, i zrobimy jeszcze rząd gwiazdek. O. A tu widzę, że popełniłem błąd, niechcący do banera wpisałem to polecenie. Trzeba było teraz nadpisać baner. Nadpisać baner. Pytanie jest następujące. Kiedy zostanie wyświetlony baner? Kiedy będziemy się logować? Baner M O T D yy, wyświetla się z, przy każdym wejściu, czy wchodzimy przez linię konsolową, czy przez linię W T Y, zawsze nam się baner M O T D wyświetla. Yy, dlaczego każdy przełącznik powinien mieć taki baner? Ponieważ wynika to z zastrzeżeń prawnych e, powinniśmy e, oznajmić osobę, która próbuje nam wejść na urządzenie, że może to grozić różnymi skutkami prawnymi. Sprawdźmy, czy banner nam się wyświetli. Exit. Exit. O. Proszę zwrócić uwagę, że banner nie wyświetlił mi się tak, jak chcę. Zaraz go poprawię. E, skoro logujemy się przez linię konsolową, jak widać, przez linię konsolową, to musimy wpisać hasło wejścia do linii konsolowej. To było let me in. Dalej, wchodzimy w tryb uprzywilejowany, wpisujemy, uwaga, mamy do wyboru albo C jeden dolar S C zero albo I C secret. E, hasło zaszyfrowane e, będzie nam działało. It's a secret. Proszę bardzo, udało się. Poprawmy banner. Conf t banner M O T D. Zaczynamy znakiem specjalnym. Wpisujemy banner. A zacząłem znakiem specjalnym gwiazdką, więc już nie mogę go w trakcie wpisać. A dajmy plusy. Plusy. Drugi myszki pastate. Znowu rząd plusów. I uwaga, zacząłem znakiem gwiazdką, to i muszę skończyć gwiazdką, żeby mi wyszło z tego. Wciskam gwiazdkę. Dobra. Skonfigurowało nam banner, sprawdźmy. Jest, super, jest ten banner taki, jaki ustawiłem. Hasło wejścia przez konsolę jest let me in. Hasło na tryb uprzywilejowany it's a secret. Dobrze, udało się wszystko. Kolejnym krokiem jest e, zapisanie konfiguracji do pamięci N V RAM. Zapiszmy. Kopiuj bieżąco konfigurację do konfiguracji startowej. Czy na pewno zapisać to jako konfiguracja startowa? Przypominam, w nawiasy kwadratowe mówią o opcji domyślnej. Jeśli wcisnę Enter, to zapiszę właśnie pod taką nazwą. Tak, chcę.
Dobrze. Bardzo dobrze. Sprawdźmy, czy ta konfiguracja tam istnieje. Wpiszemy show startup config. Pokaż mi konfigurację startową. Jak widzimy, jest ta konfiguracja startowa, czyli pamięć N V RAM już się zapełniła. Kolejna część zadania polega na wykonaniu podobnych czynności, tylko na przełączniku S dwa. Dobrze, to już pozostawiam Tobie, drogi, yy, drogi widzu, żebyś sam to zrealizował. Dziękuję za uwagę, mówił kapitan Sławomir Walesiak.